Premios especiales de diez mil, cinco mil y mil bolivianos. Espera el gran sorteo del billete Lotería de Altura. Este quince de marzo en el estudio de Canal cinco.
Jest takie miasto, w którym chodzi się po ulicy, bo chodniki zajęte są straganami, w którym przechodzenie przez pasy jest sportem ekstremalnym, w którym warto zignorować kilka porozrzucanych po mieście supermarketów, bo uliczni sprzedawcy często mają lepsze ceny. Miasto, w którym za pięć złotych możesz kupić sytą porcję makaronu. Taka porcja makaronu w całym centrum stolicy Boliwii kosztuje jakieś pięć sześć złotych. Ale słoik Nutelli kosztuje pięć razy więcej. Gdzie coś na wzór wyciągu górskiego nie stanowi atrakcji turystycznej, a najzwyklejszy środek transportu, w którym nikt nie przejmuje się widokami naokoło. Miasto, w którym trąbienie zdaje się być wręcz obowiązkiem i nawet kierowca autobusu zatrzymujący się, by zabrać pasażerów, nie jest od niego bezpieczny. Gdzie ulice są tak strome, że na wielu z nich potrzeba było zbudować schody. Tym miastem jest La Paz, słynące głównie z bycia najwyżej położoną stolicą świata, ale ja je zapamiętam z szeroko panującego tu chaosu i mimo wszystko uśmiechniętych ludzi. Myślałem, że stolica będzie bardziej cywilizowana i zatraci boliwijski klimat, jakiego zaznałem w Uyuni, ale nie, to jest ten sam chaos, tylko na większą skalę. Fajniejsze w tej przejażdżce było to, że to nie jest żadna atrakcja turystyczna, tylko to jest tutaj po prostu alternatywa dla autobusu. I normalni ludzie, którzy tu mieszkają, normalnie z tym jeżdżą. Jak autobusem i normalnie tam czytają, uczą się i robią to wszystko, co byś robił w normalnym środku komunikacji publicznej. Z jedyną różnicą, że jesteś gdzieś tam wysoko nad ziemią. Fajne to jest, no i w takim mieście jak La Paz, no to ciężko zrobić co innego, jak tutaj są same góry.
Na śniadanie jakaś ogromna kanapka, prawie jak Subway, tylko że tańszy. No i, i jakoś się żyje w tej Boliwii. Czy z tego pada deszcz? Jakie gówno! Mam teraz kaptur, więc mogę iść w deszczu. Choć co to za deszcz jest tu na dupia? Jak nie wiem, ja czegoś takiego nie widziałem od wielu miesięcy. Nie no dobra, jestem w Ameryce Południowej od miesiąca, więc nie ma tragedii. Kurwa! I co się nagle dzieje? I tutaj pojawia się pani, która sprzedaje parasole. No tak rezolutnych ludzi to ja nie widziałem, odkąd byłem we Włoszech i murzyni robili dokładnie taką samą akcję z parasolami. Podstawa to trafić w to, czego klient potrzebuje, nie? Wygląda mi na to, że ludzie są przyzwyczajeni do takiej nagłej ulewy, bo tutaj ledwo zaczęło padać, to wszystkie sprzedawczynie już to porozkładały sobie te, te, te przeciwdeszczowe coś na stragany i pod wszystkimi zadaszeniami jest naprawdę dużo osób. Są jakieś grzmoty słyszalne, ale tam widzę, że już się przejaśnia. Z drugiej strony chyba też jest jasno. Nie wiem, może to jest takie przejściowe i to się po prostu w Boliwii zdarza co jakiś czas. Nie znam się. Przynajmniej poznałem nowe hiszpańskie słówko, a mianowicie paraguas. A poznałem je, bo wszystkie sprzedawczynie tutaj wykrzykują, że je mają. I bardzo są z tego dumne. Ale nie wiem, już tak w sumie jakbym długie spodnie ubrał, to bym się tym nie przejmował nawet zbytnio. Teraz mi trochę zimno w nogi przez te spodenki. A tak to sobie tak idę sobie parę przecznic po kolei. Tak jakoś leci, co jakiś czas jakąś błyskawicę widać, to jest trochę straszne, ale... No, no życie, życie na przeprzątać siedemset metrów, nie? Boliwia jest najwyżej położoną stolicą świata, znaczy Boliwia, La Paz jest najwyżej położoną stolicą świata. Więc no można się spodziewać różnych dziwnych rzeczy. W sumie jak będzie jakaś fajna knajpka z tanim żarciem boliwijskim, to sobie wejdę i zjem. I może przestanie padać. No i okej, coś kupiłem pod dworcem tej kolejki, co sobie jeździ. Tutaj jest taka kolejka, jeśli ktoś oglądał Bez Planu, to pewnie widział taką już w Kolumbii. Ale tutaj, no... No w La Paz widzicie ją po raz pierwszy. <laughs> Kupiłem takie coś, kosztowało dwa pięćdziesiąt złotych, piątkę tutejszych. Więc trochę droga jak na boliwijskie standardy, no ale jestem na dworcu i tam w sumie miałem drobny do rozwalenia, więc... Smakuje jak ciasto z pizzy, bez niczego. Dobra jest też w środku. O. Ale bałem się strasznie, że jak wyjadę z tego małego miasteczka i trafię do stolicy, to zniknie ten cały klimat tych przydrożnych sklepików. Głośno tu, to jest jedyny minus. Ale dalej są ci wszyscy uliczni sprzedawcy handlujący nie wiadomo czym, ogólnie to wszystkim. I, i, i ten jeden wielki klimat chaosu, nieogaru. Nie, naprawdę mi się podoba tutaj. Boliwia jest naprawdę krajem, w jakim jeszcze nigdy nie byłem.
La Paz jest naprawdę nieznaną mi rzeczywistością, w której autobus się zatrzymuje, żeby zagarnąć pasażerów, a wszyscy inni na niego trąbią. Bo tutaj nie ma przystanków. Tu jest tak, że po prostu masz autobusowi i on się zatrzymuje. Więc... Ach. Nie, teraz chodzę do takiego tunelu podziemnego. Patrzcie, co tutaj się dzieje. I co do jedzenia, jeszcze naprawdę najbardziej opłaca się kupować na ulicy, bo to jest tańsze niż w marketach, mi się wydaje. Przed chwilą miałem taką bułę. O, patrzcie. sześć złotych jakieś, dwanaście boliwianów. Boli... Boliwios? Nie wiem, jak się ta waluta nazywa, ciągle zapominam. Boliwiano. Ta waluta nazywa się Boliwiano. Na dobrą sprawę jedyne, co mnie wkurza w La Paz w porównaniu z Chile, to jest to, że, że, że jest pochmurne niebo cały czas. No i była burza dzisiaj, no to może przez to, ale to jest w sumie największy minus tego miasta, bo tak ten klimat nieogarniętego chaosu naprawdę mi się strasznie podoba. Choć przyznać trzeba, że teraz pod wieczór, nie wiem, czy są godziny szczytu, czy co, ale korek się tu zrobił straszny. I śmierdzi tu niesamowicie. Myślę, że jakość powietrza musi być dużo gorsza niż w Katowicach. W Krak- niż w Krakowie pewnie też. Do tego wysokość ponad trzy tysiące sześćset. No przebywanie tu za długo nie może być zdrowe. Coś się chyba dzieje, bo to wyglądało, jakby mieli wywiad z jakimś ważnym człowiekiem, a tam wcześniej byłem kawałek dalej, to stało milion jakiejś policji ze sprzętem takim, jakby chcieli bić protestujących. Nie, naprawdę, to miasto mi momentami Caracas przypomina. Śmiesznie tak. Teraz idę wzdłuż takiej głównej ulicy i to jest tutaj jedyna, o, apteka Chaveza. <laughs> I to jest jedyna tutaj, która wygląda tak w miarę cywilizowanie. Dalej jest milion ludzi, ale wygląda to jak w normalnym, no, w normalnym cywilizowanym mieście. I to jest chyba jedyne miejsce w La Paz, które tak wygląda. Cała reszta to jest nie wiadomo, co się dzieje. O, tutaj obok jest policjant z, z shotgunem. Nie wiem, czy mogę go nagrywać, wolę nie, bo się boję. <laughs> Co to są za jajca w tym mieście, naprawdę. To wygląda jak zajebiste, nowoczesne coś, a idziesz przeszlicy dalej i cyk. Nie wiadomo, o co chodzi. No dobra, mówiłem, że to jest jedna cywilizowana ulica, ale teraz doszedłem do ronda i stwierdzam, że jednak niezbyt wiem, jak to w ogóle obejść.
I wsłuchajcie w to wtrąbienie, ono, jest, ono się dzieje co pół sekundy, tutaj każdy każdego trąbi z każdego możliwego powodu. Kij z tym, że jest korek i tak należy trąbić dlatego przed tobą. Nawet jeśli zatrzymał się tylko po to, żeby... A kurwa, no, no i przechodzenie przez ulicę tak właśnie wygląda, że albo umrzesz, albo nie. Ja akurat nie umarłem, co bardzo cieszy. Ale nie, to kuźwa, co to za kraj. Jestem w takiej dzikiej krainie, ale mi się to podoba. Teraz idąc ulicą, tak zwróciłem uwagę na to, że w sumie to ja jestem wyższy od większości ludzi tutaj. Chyba nie widziałem tu dziewczyny powyżej metra sześćdziesiąt. Pomijając kilka turystek, ale no, no, no nie liczymy tego. Tam idzie jakiś typek wyższy ode mnie i jest cały biały, więc... To jest w sumie w Stanach też tak było, że w Stanach mi dziewczyny niektóre mówiły w Colorado szczególnie, że, że na tamtą że na tamtą średnią to ja jestem wysoki, mimo mocno średniego wzrostu jeden siedem pięć. Widocznie w obu Amerykach się ta tendencja utrzymuje. Poszedłem sprawdzić jakiegoś lokalnego fast fooda, zbyt tani to on nie był, około piętnastu złotych, więc jeden z najdroższych obiadów, jaki miałem w Boliwii. Frytki były bardzo z dupy, smakowały jak w jakimś McDonaldzie, ale ten burger dość ogarnięty. Ta szynka tam dużo nawet dawała. Tej szynki to taka, taka trochę niespodzianka, ale nawet spoko. Ale ceny mają różne w różnych punktach, bo widziałem ich kilka w La Paz i wcześniej, i ten co jest bliżej mojego hostelu, tam nie jest pięć przecznic stąd. Za to co ja zamówiłem miał dwa boli... Bo, boliwian... Dwa złoty coś e, niższą cenę. Ogólnie La Paz jest dość, nawet mi się podoba, jest takie interesujące, bo tygodnie mogło być wkurzające, ale na razie mi się podoba. Póki nie pomyślę o wyjeżdżaniu z niego rowerem. Kurde, jak sobie myślę, że pod tą górkę gdzieś będę musiał pchać ten rower, żeby wyjść na drugą stronę miasta i później się trzydzieści kilometrów przedzierać przez to coś. No... Jak sobie pomyślę, że za dwa tygodnie dokładnie to samo, tylko w drugą stronę. O, cholera.